Siema, dziś zrobimy szybkie, ale zajebiste ASMR. Tak, dziś mam dobry humor, więc lecimy z zajebistym i szybkim ASMR w moim wykonaniu hehe, kurwa już robi te ASMR 3 raz. Bo mi nie wychodzi, wiecie, błędy techniczne XD. XD. Dobra, kurwa, nie ma co się opierdalać, lecimy.
Ja w ogóle tak walę tymi palcami, że mnie już bolą. Ale co tam?
Dobra, dzięki ziomy za oglądanie, dziś zrobiłam coś zupełnie innego od tych normalniejszych ASMR. Zobaczyłam twój komentarz Marta S. i czym szybciej zrobiłam ASMR. Spokojnie będą normalne ASMR. Dziś przez filmik znanej wam już Fluffy mojej przyjaciółki oszalałam, ale w pozytywnym znaczeniu tego słowa hehe. Nara i do zobaczenia. Pseudonim Marta S. Policzę się z tobą na live hihihi. Dobra, dzięki.
Narcia!